O, widzisz.
Wracam do siebie. Wracam do żywych. Zresztą ty nie wiesz.
Tylko gdybyś do kolegów nie celował, byś nie dostał.
Tylko w złą stronę wracasz.
Ach. Pogadaj sobie z panem.
Mortaniel, zawsze byłeś słaby.
Usatysfakcjonowany, Mortaniel?
Zawsze byłeś słaby.
No.
No.
Wybiłem twoją całą armię jedną bronią.
Ciekawe, coś nas czeka.
No. Ja chcę wrócić do Los Santos już.
Ale to lepiej.
To ja. Stary, jak się czujesz z tym, że wracamy do Los Santos, nie ma Mortaniela, nie ma Overlorda już i...
Zajebiście, chłopie. Czuję się wolny i przy, przyszykowałem.
Normalnie ten. Już leków nie musisz brać. Właśnie.
No właśnie, <laughs> jestem w końcu normalny i no czuję się z tym dobrze, bo już nie będzie takich głupich akcji, jak miało to miejsce, nie?
Ta... Jak chciałeś zabić tego... O, Lukasa!
A i właśnie, jak byłem...
O kurde.
O kurwa.
Ciągle nie mogę trafić tutaj. Za długie skrzydła.
Już? Jak yy, byłem tam jeszcze normalny przez chwilę, nie? To ci właśnie mówiłem, że... I to nie kłamałem cię, że idę te auta ogarnąć, nie?
To, dobra, tutaj wyświetlamy. A no to dobrze, stary. Yy, właśnie, podczas lotu, nie?
I zobacz sobie, co tutaj mamy.
Jak tam byliśmy na...
No.
Zmienialiśmy, wyszedliśmy z tego Luxora i gdzie tam wszyscy poszli w inne samoloty, to się niektórzy już przylecieli tutaj, niektórzy jeszcze będą lecieć, więc jeszcze wszystkich nie ma.
No, no, no. No. No.
Tam wiem, że jest chyba Lukas, e, Medyk tutaj są już na chacie i Mark i oni tam ogólnie ten, coś organizują, więc mówi, żebyśmy się też zjawili.
No. No dobra, no. O. To git.
Właśnie, ty nie byłeś jeszcze chyba w naszym, tak, domu ekipowym, to pierwszy raz będziesz.
Zobacz. No. No nie byłem. Które autko wybierasz?
A wiesz co, pojedźmy może tym pierwszym.
Toyota? Dobra.
Tak, ja pokieruję może, jak mi pozwolisz.
No to kieruj, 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 kieruj. Opancerzone na fulla.
No słuchaj, teraz w sumie tak naprawdę została akcja z tym kartelem.
No.
I tyle. Znaczy pokonać kartel, no.
No tak, no.
Nie, myślę, że to będzie bardzo łatwe, szczerze, bo to powoli ich wy, wy, wybijamy z Los Santos.
No. No powiedzmy.
W ogóle, nie wiem, pewnie nie zauważyłeś, ale tu się tyle zmieniło, stary, budynki są gigantyczne, tu jakiś ten, widzisz, szpital tu jest.
No właśnie widzę, w ogóle jak to szpital teraz wygląda, jak on był kompletnie inny.
Freedom Tower wybudowali na miejscu tego takiego budynku, gdzie budowali...
A to słyszałem, się nie widziałem, ale słyszałem, że wybudowali, nie? Ale wiesz.
Ta, tam jakieś inne budynki, jeden budynek jest, jeden nowy wieżowiec jest od kartelu.
No. Aha. Ten kartel to chyba wszystko już ma. Praktycznie.
No nie wszystko, odbijamy tam niektóre rzeczy, nie?
No, no, no.
Ale takie ważne dla nich rzeczy to już powoli porozwalaliśmy.
Mhm, rozumiem. A teraz gdzie w zasadzie jedziemy?
E, no do chaty tej naszej ekipowej. Tam Mark mówi, żeśmy podjechali.
A, dobra. No.
A jak wróci Jimmy e, z Cayo Perico, bo on jest jednak jeszcze na Cayo Perico, to pewnie ciebie zabierze, żeby cię tam...
Aha. No. No.
Po pokazać ci tam, oddać ci tam część pewnie, no zobaczymy.
No, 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 dobra.
To już się tam z nim dogadasz.
Co tu robi kolejne moje auto? Może chłopaki wzięli.
Kolejne twoje auto?
Może chłopaki wzięli.
Może, może.
No to jest te, widzisz te, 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 nie?
Tak, to większość tu auto jest moje, ale też Lukasa i innych.
Właśnie, no te, te, te auto wychodzi te.
No wiem, ale...
W ogóle zauważyłem, że wszystkie moje auta są czarne. O, tylko motor, motor jest czerwony.
Najlepsze.
Cześć brat, co tam?
A to kto to jest?
A, no właśnie, ciebie... Słuchaj brat, to jest Fred, to jest, to jest Fred, a to jest brat. Eee, to ogólnie brat to jest też taki informatyk, działa tam...
Witam. No, no.
Taki nowy haker jest, nie? Odkąd nie ma hakera starego i jest tam wtedy, no, no po prostu nowy haker.
No, czaję, no. Witam, Mark.
Witam, witam.
A, się chyba...
Wiadomo kiedy, kiedy Drake wróci?
Co mówiłeś?
Za jakieś dwa dni pewnie.
Witam. Jak tam było na akcji?
A no przecież, ta, yy, przyleciałeś po nas samolotem.
Świetnie.
A no tak, zapomniałem. Dobra.
Ale przyznaj, David.
Ja widzę, że to parę, parę ludzi macie.
No tak, no bo...
A gdzie jest Lukas? Bo miał tu być chyba Lukas.
Nie wiem, gdzieś poszedł.
Dobry.
Zaraz powinien przyjść.
Dobra. Ty, kto tak gazuje?
Chwila.
Ej. Chyba Medi.
To tak ogólnie jeszcze wracając, to chciałem wam pogratulować ogólnie udanej akcji.
No. No, dzięki, dzięki.
No.
I mam taką propozycję dla was. Nie wiem, czy się zgodzicie, czy nie.
Jaką?
No w sumie to moglibyśmy zrobić jakąś imprezkę na to, na cześć tego, że akcja się udała.
No to już... To, no to możemy, nie? Tutaj, tu jest, tu jest fajna miejscowa, już ostatnio robiliśmy, jak to dom kupiliśmy, to
No, fajnie by było.
No ta, ta, ta.
nie? Tak, właśnie nie wiem, gdzie się tak przecież wszyscy poszli. Tutaj było parę osób, teraz nie wiem. Jeszcze niektórzy lecą, wracają tymi samolotami od ciebie.
Ja.
No dobra, brat tu widzę, że idzie.
Ja, ale przyznaj, David, nie?
No.
Że ładnie tam zagrałem mimo wszystko.
No, tu ładnie, to akurat fajnie, to nie, nie spodziewałem się tego.
Słuchaj, tak naprawdę to <laughs> ojebałem ciebie, ojebałem ciebie i Mortariela, bo ty myślałeś, że jestem zmanipulowany i on myślał, że jestem zmanipulowany, ale nie byłem.
No. No to tak wyglądało, nie?
No.
Ta, ty wiesz, poczekaj chwilę.
To on chłopie, jednak jestem, jestem kimś, nie?
Poczekaj, bo ten brat się dziwnie ostatnio zachowuje, on...
No.
Pójdę za nim zobaczyć, co on robi. Co on robi? Ty, o cholera, co, co on, co on robi? Muszę... S... Zaraz zobaczymy. Ty, gdzie poszedł Fred? A tam, tam jest, dobra.
On? Już idzie, już idzie.
Jestem, jestem, no.
Coś, nie wiem, brat coś robi w moim pokoju na komputerze. Med... Coś, coś na, na moim komputerze sprawdza.
Co robi?
Nie pod...
To idę go może przypilnować, co?
Zostaw, zostaw, nie, nie podchodź, nie podchodź, nie idź, nie idź, mówię, nie idź. Zobaczymy, co będzie robił dalej, po, pośledzę go i tyle. Nie chcę, nie chcę, żeby ten, żebyś spalił śledzenie go, bo później się, się zobaczy, że, że coś jest ten.
No dobra.
Coś robimy na niego. Gdzie jest w ogóle Lukas, ty?
A nie wiem, nie wiem.
Miał być i go nie ma.
Nie, może za chwilę przyjdzie.
Ty widzisz to?
Nie wiem, dzi...
On z kimś rozmawia przez telefon, ten brat.
Kogo? Ta, widzę, widzę właśnie. Jakby komuś donosił coś. O, Lukas przyjął.
Może tak? O. Cześć Lukas.
Ciekawe, jak teraz jedziesz na schody.
Siema, Lukas.
Pomóc ci?
Ty, on się...
Z rozpędu może.
To... Dziwnie się zachowuje ten brat.
A wiesz co, przejdę tak obok niego, obok nie będę nawet nic o niego gadał.
Dawaj, dawaj.
O, czekaj, idzie.
Dobra. Tylko nie idźcie obaj.
Nie mogę nawet, jeżdżę na wózku.
Ty, Lukas, dawaj na wózek. Gdzie jest ten wózek jego?
No kurde!
Gdzie ty masz wózek?
W wodzie!
Jak to w wodzie?
Jak w wodzie? Co jest kurwa?
No kurde, w basenie.
<laughs> Ja pierdolę. Co on zrobił?
Gdzie? A tam jest, ty, o kurde.
Tu jest, tu jest. Czekaj, ja to wezmę.
No to nieźle, weź spróbuj to wyjąć.
O kurwa!
Ty. O kurde.
Co?
Ty, Fred!
E, Ej!
Fred, ty!
Ej!
On ci zabrał auto twoje, brat.
Brat, brat pojechał, brat pojechał!
Ta, ten, niech medyk ci pomoże.
Czemu?
Dobra.
No, jedziemy na dwa auta. Ja będę twoim wsparciem.
Dawaj tym, dawaj, dawaj Lukasa.
Które to jest Lukasa?
Tym, no wsiadaj, wsiadłem przecież.
Będę, ja będę na... Jedź, jedź, jedź.
Jadę, kurde.
Gdzie on jedzie?
Nie wiem, gdzie pojechał.
Stoi tu.
Gdzie? O kurde.
No tu. Weź jedź prosto, prosto jedź, prosto.
Dobra. Trzeba prosto, prosto.
No.
I tu bokiem pojedziemy.
Ta, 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 no.
Mamy takie same auto i on tam widział, że to jest auto Lukasa, więc spróbujmy, spróbujmy się nie wykryć.
Ta, no, jedzie. Ale jakoś dziwnie wolno powiem ci, że jedzie. Nie wiem.
Nie wiem. Może pierwszy raz prowadzi auto.
No to jest kurwa chyba raczej niemożliwe, tak szczerze.
Dobra, czekaj, czekaj, trzeba go śledzić. On coś, po, chyba coś zrobił na moim komputerze, zadzwonił do kogoś i gdzieś jedzie.
Ja. Ta?
Jakby na spotkanie. Może...
No powiem ci, że on mi kurwa śmierdzi coś tak trochę, nie?
No trochę też.
Zachowaniem.
James mówił, że niby jest zaufany, ale...
No. Kto dzwoni?
Czekaj, ktoś do mnie dzwoni.
Do ciebie?
To.
Dobra.
Czemu wy mi znowu moje kurde auto zajmaliście?
Halo? A czemu ty masz znowu no, nowy numer?
Kurde, no przecież telefon nie mam tamtego innego.
Dobra, czekaj, śledzimy Brada. Weźmy inne auto.
A co on odwala?
Nie wiem, coś, coś robił na moim komputerze i teraz coś pojechał.
Ty, tylko... Kurde mi nie rozwalcie tego tego auta, dobra?
Dobra, luz. A to Lukas, bał się auto.
Ja. Weź może odbi- może w prawo odbij.
Kurde, nie chcę... Ta, nie, nie chcę się tak zbliżać, wiesz? Nie, bo jak bo nas zobaczy, dobrze, że mamy te przyciemniane szyby.
No, no, no.
Auta nas przysłonią.
Ta no. Ta, ta, ta. Widzę go tam.
Czekaj, co on robi?
Nie wiem. On chyba... A nie, nie skręca. Jedzie dalej.
Właśnie patrzę, ty.
Ty, ale gdzie on jedzie? No kurwa.
Nie wiem, niech ten, kurde, niech zjeżdżają z drogi. Podjechał, ty! Gdzieś pojechał w prawo.
Gdzie? Ja w prawo tylko, no.
W prawo, w prawo, jadę, jadę.
To jest jakaś restauracja generalnie, na lewo.
O! Ta, widzę.
Ta skręca na lewo restaurację chyba.
Jadę, jadę, jadę. Czekaj, tutaj, zje ta, zjedziemy tam dalej.
Ta, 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 zostaje tam. Ta, ta, ta. To ja znam tą restaurację.
Widzę, widzę, widzę. Czekaj, spokojnie.
Kiedyś tu miałem niezłą akcję. Strzelanina była gruba, ale...
A, no dobra.
Nie wiem, kto tym urzęduje tutaj teraz.
On tam gdzieś idzie.
No. Weź tu zaparkuj.
Nie, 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 bo będzie widział nasze auto. Tutaj gdzieś dalej.
Przeszykuj gnata w razie czego.
Widzisz go?
Nie?
Widzę, widzę, idzie.
Chodź, chodź na, chodź na radio może.
Czekaj, nie, nie trudno w tym, z tym radio. Jesteś? Fred.
Go?
Jest tu. Dawaj.
To, to, dobra, chodź. Mam gnata. Czysto.
Sko- dobra, zostaw gnata, zostaw gnata, to jest publiczne miejsce.
A widzisz tu kogoś? Nikogo tu nie ma.
Ale zostaw, są kamery pewnie, zostaw to.
Dobra.
Schowaj gnata. Chyba tu poszedł, tak mi się wydaje. O, nigdzie dalej, dobra. Czekaj, sprawdzę.
No uważaj tu. Chyba zaplecze jest.
Czekaj, coś słyszę.
Dobra, to już chyba mogę wyjąć.
Nie, czekaj, ci, cicho bądź. Co jest? Tam jest.
Jest, jest, jest.
Czekaj, czekaj. Wyjmij gnata. Co on tam robi?
Ty, chodź tu.
Co on robi? Co on robi?
Nie wiem, co on robi. On coś tam na stole. Widziałem jakieś tam, nie wiem, narkotyki, jakieś tabletki tam robił.
Władujemy się tam?
Nie, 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 nie. Spadamy stąd.
Poddajmy go.
Nie, stary. Zobaczymy, co później zrobi. Chodź dalej.
Dawaj, no.
Czasami musisz przemyśleć sytuację. Nie, nie zawsze siła ma, jest racją, żeby bijanie tak o. Dobra, stary, spadamy. Dzwonię do Lukasa jeszcze.
Dobrze, dzwonię.
Ty, halo, Lukas.
Halo, halo?
Mamy chyba problem.
No.
Brat coś, brat coś robi chyba przeciwko nam, bo najpierw sprawdzał ten.
Jaki problem?
Coś w kąpie u mnie, później pojechał, teraz był w jakiejś, jest w jakiejś...
O, wychodzi stąd, to wychodzi, wychodzi.
Jedź, jedź, jedź stąd, jedź stąd, Fred.
Jadę.
Uciekaj, wracamy do domu, szybko. E, ten. Właśnie był w jakiejś restauracji, wszedł do piwnicy, a tam coś robił na jakimś stole, tam ogólnie jest magazyn broni i tak dalej. Jakiś...
A wiesz, coś przy okazji powiem?
Co?
Znalazłem, przeszukałem sobie jego trochę jego komputerek i ma jakieś kurde pliki o dziwne o kartelu i hakerze, co nie?
Mhm.
Czekaj.
Mam w planach, żeby zrobić z nim spotkanie z rana.
yy,
Albo w nocy.
No to dobra, to git, to git, to czekaj, to ja wiesz, to ja przekażę to chłopakom, tylko medyk y, będzie gdzieś pojechał obecnie.
Z Bradem? Z Bradem, David?
Dobra.
Dobra, no, to czekamy.
Wracamy do was.